Witajcie, umiłowani bracia i siostry w Chrystusie. Serdecznie witamy ponownie na naszym kanale Maryja Matka Jezusa. Zapraszamy na kolejny dzień naszej nowenny w tej podróży wiary i nadziei. Potężna nowenna do Matki Bożej w trudnych sytuacjach. Jeśli przeżywasz chwilę udręki, rozpaczy lub szukasz łaski, która wydaje się niemożliwa, ta nowenna jest dla Ciebie. Maryja, nasza Matka, nigdy nas nie opuszcza. Jest schronieniem grzeszników, pocieszycielką strapionych, wspomożycielką chrześcijan. Z nią żadna sprawa nie jest przegrana. Z wiarą i wytrwałością będziemy błagać Najświętszą Dziewicę, aby wstawiała się za nami u swojego Syna Jezusa. Zapraszam Was do przygotowania się do tej chwili modlitwy. Zapalcie świece, postawcie się w obecności Boga i Maryi i otwórzcie swoje serca na łaskę, którą On chce wylać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
W tamtym czasie powiedział apostoł Paweł. I nie tylko to, ale także chlubimy się w uciskach, wiedząc, że ucisk rodzi wytrwałość. Wytrwałość, doświadczenie, a doświadczenie nadzieję. A nadzieja nie zawodzi, ponieważ miłość Boża została wylana w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany.
Pośród ucisków i trudnych spraw nadzieja jest kotwicą, która trzyma nas mocno. Apostoł Paweł uczy nas, że trudności, gdy przeżywane z wiarą, mogą prowadzić do duchowego wzrostu, który kulminuje w niezachwianej nadziei. Ta nadzieja to nie tylko optymizm, ale pewność oparta na miłości Bożej, wylanej w naszych sercach. Matka Boża, która pozostała niezłomna w nadziei nawet wobec krzyża swojego Syna, uczy nas ufać, że nawet w najciemniejszych sytuacjach zawsze zajaśnieje światło zmartwychwstania. Nadzieja w Bogu popycha nas do wytrwałości, wiedząc, że On ma plan miłości dla każdego z nas. O Dziewico Maryjo, Matko Jezusa i nasza Matko, schronienie grzeszników i pomocy chrześcijan, do Ciebie zwracamy się w tej chwili udręki. Z sercem skruszonym i pełnym nadziei przedstawiamy Ci naszą intencję o uzdrowienie naszych chorób i zdrowie finansowe. Ty, która jesteś Matką boleści i Królową Niebios, znasz nasze lęki i cierpienia.
wstawiaj się za nami u Twojego Syna, Jezusa, aby On w swoim nieskończonym miłosierdziu udzielił nam łaski, której tak bardzo potrzebujemy, jeśli jest to dla chwały Bożej i dla zbawienia naszych dusz. Matko Boża Bolesna, módl się za nami. Matko Boża Wspomożycielko, módl się za nami. Matko Boża Fatimska, módl się za nami. Amen.
Módlmy się razem modlitwą. Witaj, Królowo. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, płacząc i lamentując w tej dolinie łez. Przeto, orędowniczko nasza, zwróć na nas te Twoje miłosierne oczy i po tym wygnaniu pokaż nam Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusa. Amen.
Módlmy się razem pierwszą tajemnicę radosną. Zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Rozważamy moment, w którym Archanioł Gabriel zwiastuje Maryi, że będzie matką Jezusa. Maryja w swojej pokorze i wierze przyjmuje wolę Bożą, mówiąc: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Łukasza 1:38.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Jezu mój, przebacz nam, zachowaj nas od ognia piekielnego. Zaprowadź wszystkie dusze do nieba, zwłaszcza te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
O Maryjo, Matko Boża i nasza Matko, poświęcamy Tobie ten dzień naszej nowenny i wszystkie nasze intencje. Niech Twoje potężne wstawiennictwo wyjedna nam łaski potrzebne do przezwyciężenia trudności i życia w wierze. Amen.
Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego stąpi na Was i pozostanie na zawsze. Amen. Moi drodzy, dotarliśmy do końca kolejnego dnia naszej nowenny. Pamiętajcie, że wiara przenosi góry. Trwajcie w modlitwie i ufajcie wstawiennictwu Maryi. Jutro znów będziemy razem na kolejny dzień. Jeśli ta nowenna jest błogosławieństwem w waszym życiu, proszę zostawcie polubienie, podzielcie się nią z przyjaciółmi i rodziną, którzy również potrzebują cudu, i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych dni nowenny. W komentarzach zostawcie swoje intencje, abyśmy mogli modlić się za siebie nawzajem. Niech Najświętsza Maria Panna was błogosławi i strzeże. Do jutra.